Bullseye.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ciacho Ciachowskiego Ciachowa. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam kolejny sposób na zdobycie czyjegoś I P za pomocą TeamSpeak'a. Zapraszam. Na początku pokażę zastosowanie tego sposobu. Wysyłamy naszej ofiarze link. W moim przypadku jest to screenshooter. Wielu ludzi darzy zaufaniem tą stronę i wierzy w to, że nic się nie stanie po wejściu w nią. Ok, wchodzimy w tą stronę. Jak widzimy, odpala nam się nasze zdjęcie. Nie zauważam. A na stronie Iplogger my już mamy adres tej osoby. Ok, teraz krótkie wytłumaczenie, jak to działa. Osoba wchodząc, wchodząca w nasz link nie wie o tym, że odwiedza jeszcze jedną stronę. Jak widzimy tutaj jeszcze poprzez sekundę może ją widać. Jak to wygląda od strony kodu? Za pomocą przekierowania na początku wchodzi na, na moją stronę, którą wcześniej utworzyłem, czyli jest to s c r r kropka c b a kropka p l i później przekierowuję tą osobę na nasze zdjęcie. W tej stronie jest zagwarantowany już link od iPloggera, który spisuje adres I P. Jeżeli ktoś ma dobry hosting, a nasza ofiara ma dobry internet, to jest to praktycznie niezauważalne. Teraz krok po kroku pokażę Wam, jak zrobić taką stronę. Na początku będziemy potrzebowali darmowego hostingu. Ja użyłem c b a kropka p l. Tworzymy na nim konto i logujemy się na nie. Gdy już znajdziemy się w naszym koncie, przechodzimy do konta F T P i teraz tutaj tworzymy nowe konto. Klikamy dodaj, nazwę wpisujemy jaką tylko chcemy, hasło oczywiście również własne. Teraz jak widzimy, nasze konto zostało utworzone. Gdy już będziemy posiadali swój darmowy hosting, będziemy musieli się z nim jakoś połączyć. Ja na potrzeby filmiku będę używał WinSCP. Oczywiście link będzie w opisie. Uruchamiamy nasz program. Następnie nowe połączenie. Wybieramy F T P. I teraz tak, nazwę hosta kopiujemy stąd. Nazwę użytkownika do konta F T P, czyli, e, nazwę jaką, jaką utworzyliśmy oraz hasło, jakie podaliśmy.
Jak widzimy, udało nam się pomyślnie połączyć. Kolejnym krokiem będzie utworzenie strony, która będzie przekierowywać, a przy okazji zapisywać adresy I P. Szablon takiej strony umieściłem Wam w opisie. Do stworzenia takiej strony będziemy potrzebowali not- zwykłego notatnika. Uruchamiamy notatnik, wklejamy szablon, a następnie tu, gdzie jest napisana strona, podajemy link, do jakiej strony ma nas przekierować. Ja dam do screenshootera. Następnie wchodzimy na stronę Iplogger, klikamy Generate an Invisible Iplogger, kopiujemy i pomiędzy body wklejamy kod, który skopiowaliśmy. Następnie klikamy plik, zapisz jako, adres, nazwa naszej strony, czyli na przykład A A A, kropka, musi być koniecznie H T M L i wybieramy wszystkie pliki, zapisujemy gdzie chcemy. Teraz możemy sprawdzić, czy nasza strona działa. Jak widzimy, moja działa. Następnie na iPloggerze sprawdzamy, czy zostały zapisane, czy został zapisany adres I P. I został zapisany adres I P. Gdy już będziemy posiadali taką stronę pułapkę, musimy ją umieścić na naszym darmowym hostingu. Czyli logujemy się do naszego hostingu. Następnie wrzucamy tą stronę. Teraz jaki będzie wyglądał link od tej strony? To wezmę na bok. Kopiujemy nasz, naszą domenę, jaką utworzyliśmy. Następnie dajemy slash i dopisujemy nazwę strony, jaką umieściliśmy, czyli w moim przypadku jest to trzy razy a kropka H T M L. Kopiujemy i możemy sprawdzić, czy działa. Jak widzimy, działa. Ostatnim już krokiem będzie umieszczenie naszej pułapki na TeamSpeaku. W tym celu wchodzimy na obojętnie jaki kanał, klikamy na czat i zaczynamy pisać. Kwadratowy nawias U R L równa się link do naszej strony, oj, to nie jest to, link do naszej strony, którą utworzyliśmy oczywiście w wcześniejszych krokach. Znowu kwadratowy nawias, tylko tym razem zamykający. E, teraz wpisujemy adres strony, jaki ma się wyświetlić na czacie. Ja podaję link od screenshootera, żeby nam ludzie zaufali. OK. Potem znowu kwadratowy nawias slash U R L kwadratowy nawias. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli pomogłem, proszę o zostawienie łapki w górę.